Zastanawiasz się nad wzięciem udziału w Akademii Przedsiębiorczego Nauczyciela? No to ja Ci powiem, że dla mnie osobiście to był game changer. Był moment w mojej karierze zawodowej, w której lada moment miałam zostać nauczycielem dyplomowanym i wiedziałam, że no już tam wyżej tyłka nie podskoczę. No i natrafiłam na Sabinę. Kurczę, game changer, naprawdę totalny game changer w mojej pracy zawodowej, bo teraz oprócz tego, że no dalej uczę szkoły, bo jeszcze psycha mi nie pozwala, żeby tą szkołę porzucić i zrezygnować całkowicie z, z etatu, to rozwijam swoją markę Przerwa na angielski. Powoli, krok za krokiem, ale tak naprawdę pierwsze te baby steps postawiłam właśnie w Akademii, gdzie Sabina i Gabrysia przeprowadziły z nami sześć tygodni szkoleń. Dopracowały nasze marki, pomogły w kolorach, pomogły w fontach i wielu innych rzeczach, a na koniec stworzyliśmy ofertę, taką centralnie już pod nasz kurs, pod naszą grupę odbiorców, którą również definiowaliśmy na Akademii. I dziewczyny zrobiły audyt tej oferty, powiedziały, co tam jest dobrze, co trzeba poprawić. W ogóle naprawdę uważam, ja nie pamiętam, ile ja za to zapłaciłam, bo to było w przedsprzedaży, w jakiejś tam super świetnej promocji, więc yy, nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, ile za to zapłaciłam, ale nie żałuję ani po prostu pół złotóweczki wydanej na tą akademię. To był super spędzony czas, wakacje, bardzo pracowity, no bo sześć tygodni intensywnej pracy, jednak mimo wszystko efekty są widoczne, większe, mniejsze, ale no step by step cały czas do przodu. Jeżeli się zastanawiasz, no to ja polecam.